Kniaź dreptak rozgiął kraty, przeciął mieczem firanki, wszedł oknem do komnaty, zastał żonę z kochankiem, zakrzyknął wielkie nieba, potrząsł gachem jak listkiem i uciął mu co trzeba, a głowę przede wszystkim.
Ojejku, jejku, jej, a głowę przede wszystkim.
Tu spojrzeniem okrutnym swą małżonkę obrzucił, wrzasnął tobie też utnę i rzeczywiście uciął. Lecz nadal czując dreszcze mordercze wciąż się pieklił, mruczał kogo by jeszcze, przeto wszyscy uciekli.
Ojejku, jejku, jej, przeto wszyscy uciekli.
Pod stolik wlazł pod stolik, pod konia wlazł koniuszy, a wojski alkoholik do wojska pędem ruszył. Hetman schował się w muszli, udając, że jest rybką, lecz daleko nie uszli, bo kniaź ich dorwał szybko.
Ojejku, jejku, jej, bo kniaź ich dorwał szybko.
Warknął, co macie stracha, czknął, poprawił pluderki i jak mieczem zamacha, to dosłownie plasterki. Stanął, odpoczął chwilę, pod czoła otarł czapką, spojrzy, a tu krwi tyle, że mógłby krytą żabką.
Ojejku, jejku, jej, że mógłby krytą żabką.
Tu kończy się ballada, wszystko już pień wycięte. Przepraszam, lecz wypada dodać jeszcze puentę. Nie puenty, nie, nie będzie i żądać jej na próżno, bo w morderczym zapędzie kniaź puentę także urżnął.
Ojejku, jejku, jej, a potem sam się urżnął.